Sławòmir Mikòłajczik. Jak Pùrtk Òbżartélca przenëkôł. Zdarzëło sã we wsë Nieswòrny Gace, że stolem òbżartélc zawanożił w te stronë, a że ni mógł nalezc drodżi dodóm, òstôł na dłëżi. Òbżartélc béł wielgòscą wëższim niż drzewò, a do tegò z pãkatim kałdunã. Dërch głodnym òbżartélcã. Biégł pò òkòlnëch pòlach, sadach i pastwiszczach, wrzeszczący:
Jesc! Chcã jesc! Jem nie nażarti, nie nażarti!
Pò czim zjôdł wszëtkò, co mù wpadło w rãce. Mieszkańcowie wsë bëlë wërzasłi, bò òbżartélc pùcowôł tëli, że dlô nich ju nick nie òstôwało. Wszëscë tej zeszlë sã jednégò dnia przed chëczą gòspòdarza Zydżi i zaczãlë sejmikòwac nad tim, co zrobic z tim nieszczescym.
Ni ma jiny radë, pòwiedzôł Zyga. Trzeba gò przenëkac.
Prôwda, le jak to zrobic? Zapitôł chùdi Mack. Zlazłi drapelë so pò głowach, rëchelë remionoma, wzérelë jeden na drëdżégò, ale nicht nick nie wëmëslił.
Jô wiém! Zakrziknął Zyga. Trzeba wëbrac òdwôżnégò, co to zrobi.
Wszëtcë cziwelë zgódno głowama i wëzdrzelë na Fabiana. Ale Fabión prawie rojił ò piãkny Aurelii i béł kąsk roztrzepóny.
Fabión!
Zyga przëwòłôł knôpa.
Jes ju prawie chłopã. Czas, żebë të sã wëkôzôł. Wënëkôj z naszi wsë stolema szkòdnika.
Fabión rozezdrzôł sã pò wzérającëch na niegò gãbach, pòdrapôł pò swòji lniany głowie, pòmëslôł ò mòdrëch òczach Aurelii i rzekł:
Niech tak bãdze, wënëkóm òbżartélca.
Zadowòlony mieszkańcowie pòklepelë gò pò plecach i rozeszlë sã do swòji robòtë. Fabión przëszedł dodóm i zaczął szëkòwac sã do drodżi. Do torbë spakòwôł żôdzew i krzesëdło. Na plecë òbùł cepłą jupkã i wëszedł òddzãkòwac sã z òjcã. Ten czekôł na niegò przed chëczą. Môsz ju ùdbã, jak wënëkac òbżartélca, mój sënu? Zapitôł. Jo, òjcze, pamiãtôce, jak jô sã zgùbił w lese, czej jem béł môłim knôpã? Spòtkôł jem tedë Pùrtka i jô sã ùrzôł jak jesz nigdë w żëcym. Nalezã gò tej pòrë i namówiã na to, żebë przenëkôł dlô nas stolema. Zajiscony òjc cziwnął głową i dôł Fabianowi môłi miszk.
W tim mieszkù, mój sënu, je magicznô pszénica, co je w naszi rodzënie przekazywónô z pòkòleniô na pòkòlenié. Nicht nigdë ni mùszôł ji ùżëwac, ale të jã wez. Mòże cë sã przëdô. Ùkòchelë sã serdeczno i Fabión radim krokã rëgnął w drogã. Szedł stegną westrzód drzew, a czej słuńce chòwało sã ju do skrzëni, czuł sã ùmãczony i zaczął òbzerac sã za jaczim placã do spaniô.
W tim zwietrził pôchã ògniska, a chwilã pózni pôchniączkã gòtowóny zupë. Krocził cemnym lasã, czerëjącë sã pôchóma, jaż òbôcził midzë drzewama wid ògnia. Pòdeszedł krócy. Nad ògniszczã na stojidle wisôł parëjący kòcółk, z jaczégò wëdobiwałë sã smakòwité wònie. Niegwësno pòdeszedł do ògnia. W tim dobiégł gò trzôsk łómónëch wietwiów. Fabión pëtlowôł ze strachù. Na smùg zeza krzów wëszedł rogati, nisczi i pãkati stwór òbrosłi czôrną szczecëną. Demón szedł kùlejący, bò jedną nogã miôł kóńską, a drëgą kùrzą. Do te pòdkùlony ògón i dłudżé pazurë. Fabión zabôcził, jak nen Pùrtk wëzdrzi, i terô ni mógł sã rëszëc ani rzec chòc słowa. Strëszk wzérôł na niegò swòjima czôrnyma òczkoma. Chto të jes? Zawrzeszczôł stwór, a czej òdemkł pësk, òkôzało sã, że miast jãzëka mô wijącé sã wãże. Fabión? Jąkôł sã ze strachù knôp. Witôj na Bąkòwi Smùdze, Fabiónie. Jô nazywóm sã Pùrtk Pùrtkòwsczi. Widzã, że skùsa ce pôcha mòji pùrtzupczi, zaskrzeczôł demón. Pùrtzupczi? Fabión ni mógł sã ùspòkòjic. Grochgò to jo! Pùrtk wskôzôł na kòcół. Nôlepszô zupka na Kaszëbach. Chcesz òszmakac? Fabión cziwnął òchòtno głową, bò béł ju baro głodny. Sedlë przë ògniskù i zaczãlë jesc. Gòscynnosc Pùrtka sprawiła, że Fabión òprzestôł miec jegò strach i òpòwiedzôł mù ò kłopòtach, jaczé mieszkańcóm Nieswòrnëch Gacy sprawił Òbżartélc. Pòprosył Pùrtka ò pòmòc w wënëkanim stolema ze wsë.
Stôri jô jem, òdrzekł Pùrtk i przëkrił sã grëbim zelonym szalã. Nie chce mie sã nigdze łazëc.
To proszã so przëbôczëc te czasë, czej jesce bëlë młodi i sã wóm chcało, pòwiedzôł błagalno Fabión.
Czedës to bëłë czasë. Jak jô béł młodi, to jô rzepił, żebë zagłëszëc bączi, a terô mùszã pùszczac bączi, żebë zagłëszëc rzepòt. Pùrtk sã rozesmiôł. Fabión zrobił sã smùtny, bò ni miôł niżódny jiny ùdbë na ùretowanié wiosczi. Pùrtk òbôcził to i rzekł: Witro reno dóm cë òdpòwiédz. Drëdżégò dnia Fabión chùtkò wstôł i długò czekôł, jaż Pùrtk sã òbùdzy. Ten kùreszce wstôł, wëcygnął sã i głosno pùrtnął. Fabión jaż pòdskòcził, a czôrny kòt, co spôł kòl ògniska, zamiaucził i ùcekł jak òparzony. Pùrtk rozesmiôł sã na to jak szôlony i pòcygnął nosã. Wejla, grochi robi swòje, pòwiedzôł zadowòlony.
Ale tatuszkù, jãknął Fabión, zakriwający nos przed wałą smrodu.
Jô przemëslôł twòjã prosbã, knôpie. Pòmògã cë, ale pòd jednym warënkã. Fabión przez scësniãti nos òdpòwiedzôł:
Zrobiã wszëtkò, panie Pùrtkù.
Mùszisz òdzëskac dlô mie broszkã Pùrtuszka. Psotnô sroczka, co mieszkô na pòblisczim drzewie, ùkradła mie jã i trzimô w swòjim gniezdze. Stôri jem, chòri i òbôcz na mòje nodżi nie dopiérë. Sóm nie dóm radë sã tam wklatrowac. Fabión wzdichnął cãżkò, bò drzewò, na jaczim psotnô sroczka ùwiła so gniôzdo, bëło baro wësoczé. Nie bëło równak radë. Na pòczątkù klatrowni szło mù dobrze, le czim wëżi sã drapôł, tim bëło cãżi. W jednym sztóce wezdrzôł w dół i zakrącało mù sã w głowie. Złapôł sã mòcno wietwie i zemknął òczë.
Dôsz radã, Fabión, pòwiedzôł do sebie. Mùszisz ùretac wioskã.
Kùńc kùńców òbôcził gniôzdo sroczi, w jaczim mërgnãła mù złotô broszka. Wëcygnął za nią rãkã, ale sroczka, co sedza w swòji chëczë, czidnãła gò dzobã. Ała! Krziknął z bólu Fabión. Wëcygnął znôwù rãkã i znôwù òstôł ùdzobóny. Łzë stanãłë Fabiónowi w òczach.
Jô chcôł to òstawic, ale przëbôcził so ò magiczny pszenicë, co jã dostôł òd òjca.
Sygnął do torbë i wëjął miszk. Sëpnął pszenicą w gniôzdo.
Sroczka zarô zaczãła jesc zerno. Fabión le na to żdôł. Chùtuszkò chwëcył broszkã, schòwôł jã do torbë i zlôzł z drzewa. Na dole dôł zdobëcz richtich miéwcë. Pùrtk przëpiął jã so do zelonégò szala. Broszka bëła wiôlgô, złotô i mia sztôłt kwiata róże. „Broszka Pùrtoszka”, rzekł z zadowòlenim Pùrtk. „Të dotrzimôł słowa, Fabianie, tej i jô dotrzimóm swòjégò”. Fabión i Pùrtk rëgnãlë do nieswòrnëch gacy. Ju z daleka czëlë wrzeszczenié Òbżartélca. Na mòstkù nad rzéczką òbôczëlë wiôldżégò pãkatégò stolema, co chòdzył wkół i szukił jedzeniô. Wszëscë mieszkańcowie zasztëkelë chëcze na sztërë zómczi.
„Jem nie nażarti, nié nażarti! Dejta mie jesc, abò zwrócã waji chëcze!”
wrzeszczôł Òbżartélc. Pùrtk zarzucył swój zelony szal na szëjã, pòprawił broszkã i wëstąpił naprocëm Òbżartélca.
„Hej, Kasprze!” krziknął. „Zjédz to!”
Òdwrócył sã do stolema tëłã, nadął sã, napiął wszëtczé mùskle i jak niepùrtnie pòtãżno. Zahùczało, jaż pòmión dôł sã czëc. Dokòła rozeszedł sã smród nié do strzëmaniô.
„A to co?” zagrzmiôł Òbżartélc. „Chto të jes, faflati krôsniôkù?”
Pùrtk nadął sã jesz barżi niżle za pierszim razã. Pùrtnął tak głosno, czejbë piorën strzelnął. Smród béł nie do òpisaniô.
„Bitka na bączi!”
zakrziknął Òbżartélc, a pòtemù sóm pùscył głosnégò bąka.
<laughs> Ale zabawa!
Pùrtk wëzdrzôł na Fabiana i rësził remionoma. „To nick nie daje, knôpie! Môsz jaczé jiné ùdbë?” Fabianowi jaż òczë łzawiłë òd nëch lôtającëch bąków. Narôz przëbôcził so ò magiczny pszénicë. Wëjął z torbë miszk, ale òbôcził w nim le môłą pólną mëszkã. No jo, doch całą magiczną pszénicã zjadła psotnô sroczka. Zniechãcony Fabión tupnął nogą ze złoscë i cësnął miszk na zemiã. Tej wëskòcza z niegò mëszka i stanãła zmilonô, wzérającë na bòczi.
„Ò, Ratënkù! Na ji widok Òbżartélc jaż pòdskòcził. Zabierzta to òde mie! Wrzasnął wëlãkłi i zaczął ùcekac, jaż sã zemia trzãsła. Nëkôł bez pòla, przeskòcził rzéczkã i ùcekł w las, jaż zdżinął mieszkańcóm z òczi. Tej z chëczi zaczãlë wëchòdzëc lëdze, skôkelë z ùcechë. Fabión òcarł łzë z òczi i rozezdrzôł sã za Pùrtkã, ale nigdze gò nie bëło widzec. Të ùretowôł wies, Fabión, pòwiedzôł Zyga, pòdôwającë mù rãkã. Të béł dzyrsczi i stawił sã procëm niebezpiecznoscë. Jes naszim bòhaterã. Fabión sã rozparmienił. Ùdało mù sã wënëkac Òbżartélca i zwëskac ùwôżanié całi wiosczi. Widzy to Aùrelka? Chłopi pòdrzucëlë Fabiana w górã, a całô wies sã redowa na jegò czesc. Òd tamtégò dnia nicht w Nieswòrnëch Gacach ju nigdë nie chòdzył głodny.